I dziś, i dziś trzecia część naszego katalogu. Skończyliśmy na tym. To według mnie jest blaszak, choć mogę się mylić. To tego nie znam. To jest jakaś fajna żyrawka, którą chciałabym trafić, jakbym miała te saszetki. To jest jakiś golfista. Tu jest też piosenkareczka z płytą. Tu nie wiem, co to jest, jakiś jaszczur. Tu jest pan kosmita z bardzo dziwną ręką. Jakąś teczką, walizką. Hmm. Tu mamy... Czekajcie. Hmm. Nie złapię ostrości. Tutaj mamy stracha na wróble. Tutaj mamy jakąś też piosenkarkę. Tutaj mamy jakiegoś gościa z małym dinozaurem. Mamy lwa. Mamy Alicję. Mamy jednego z głównych bohaterów tego. Mamy jakąś kredkę, którą też bym chciała trafić. Mamy jakąś piosenkarkę kotka, co ma mikrofon i gitarę. Mamy jakąś panią też z jakimś dzikim kotem. Pana arbuza. Tu pan, dziewczynkę, która jest ta, tylko że w tym, co tu ma na szyi założonym na główce. I ostatnia figurka to Kicia Rożek, którą w pierwszym odcinku mogliście zobaczyć, albo w drugim, już nie pamiętam, na klockach. Czekajcie.